Trend dobry, cześć wszystkim, poważna sprawa. Czy jeden z nielicznych suplementów, który działa, zniknie z rynku? A o czym mowa? O kreatynie. Jedziemy z tematem. Łapy nie ma. Kod KFD, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii KFD. No i sklep mój z koszulkami. Zapraszam do zakupu. Już tłumaczę, o co chodzi, bo jest to naprawdę gruba sprawa. Zaczynamy od cen. Pamiętacie czasy, gdzie kreatyna kosztowała 15-25 zł za pół kilograma, a teraz te ceny idą gwałtownie w górę i w tej chwili osiągnęliśmy cenę poniżej 50 zł za pół kilograma w niektórych firmach. I są firmy, które mają nawet za 80 zł za pół kilo kreatynę. Jest to abstrakcja totalna. I z czego to wynika? Prosta zależność. Jeżeli surowiec jest drogi, to niestety ceny muszą iść w górę. I w tej chwili cena za surowiec wynosi 25,5 dolara za kilogram. Pod warunkiem, że kupujesz tego sporo, więc niewiele firm może sobie na to pozwolić. Sporo to znaczy kontener, to są tony, tony. Więc jeśli firma nie może sobie pozwolić na tak duży zakup, aby kupić coś, co nie daje właściwie zysku, no to prędzej zrezygnuje z kreatyny niż będzie miało, no chyba że wypada. Bo jak wiadomo, kreatyna to podstawowy suplement i może przyciągać do zakupu innych suplementów, więc może być to jakiś tam, powiedzmy, powód, aby kreatynę zostawić w ofercie. I teraz pomimo tego, że ceny są dość wysokie, i tak są niskie. Z czego to wynika? Prosta zależność. Jeżeli są jeszcze zapasy z poprzednich dostaw, no to KFD miesza stare dostawy i tą nową dostawę, a jak się skończą, to ceny pójdą gwałtownie w górę. Niektóre firmy robią w taki sposób, że korzystają teraz z starych surowców jeszcze i sprzedają po wyższej cenie. I w pewnym momencie to się skończy i będzie trzeba podwyższyć ceny gwałtownie. Więc jeżeli chcesz mieć kreatynę po taniemu, kup ją teraz, bo później będzie dużo, dużo, dużo drożej. Mamy też drugi problem. Mianowicie trzeba się bić o to, aby kupić kreatynę na rynku. To jest poważna sprawa, co oczywiście jeszcze bardziej winduje cenę. Co gorsza, nie ma gwarancji, że tę kreatynę się zakontraktuje. I może być taka sytuacja, że wiele firm zostanie bez kreatyny. I teraz mając tak wysoką cenę, musicie brać pod uwagę jeszcze inne kwestie. Wynagrodzenie, które poszło w górę, bo inflacja poszła w górę i na przykład gaz. I w przypadku KFD między grudniem a styczniem gaz poszedł aż o 10 razy w górę. Jaka będzie przyszłość? Niestety nie będzie kolorowa, ponieważ cena kreatyny pójdzie i tak gwałtownie w górę. Więc czasy, kiedy cena aktualna wynosi poniżej 50 zł, już się skończą i będzie dużo, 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 dużo wyższa. Dlatego Mamy tutaj premium napisane, bo surowiec w KFD jest najwyższej jakości, ale teraz premium będzie oznaczać to, że ten produkt będzie marką premium, czyli dla osób, które będą w stanie wydać tyle pieniędzy, aby kupić sobie podstawowy suplement, jakim była kreatyna. To dziś wszystko i oczywiście łapy nie ma.